Dziś inauguracja jubileuszowej, piątej edycji programu edukacyjnego Eco Studio Electrosystem. Mogę o tym opowiadać i opowiadać, ale najlepiej, jeżeli na własne oczy zobaczycie, co magicznego tutaj się działo.
Witamy z Aleksandrowa Łódzkiego, gdzie startujemy z piątym sezonem naszego projektu edukacyjnego Eco Studio Electrosystem. A w tym sezonie zachęcamy przede wszystkim szkoły do tego, żeby dołączyły do programu ekoprofit.
Pewnym już standardem jest postępowanie z, z elektroodpadami. Mamy miejskie punkty elektroodpadów, mamy też punkty zagospodarowania. Myślę, że to rzeczywiście jest coś, co jest taką wartością dodaną aleksandrowskiego społeczeństwa obywatelskiego, dlatego to wpisuje się w tą akcję, która dzisiaj gości w Aleksandrowie Łódzkim.